Cześć i witajcie. Jak widzicie, nie jesteśmy na złomie. A od razu może się usprawiedliwię. No dzień dobry. Ostatnio było mało perełek, w ogóle mało odcinków było, no ale niektórzy z Was wiedzą, inni się pewnie dowiedzą, że musiałem zrobić kilka kroków w tył, żeby ruszyć też inne tematy. Na rozwiązanie tych, jak to się mówi, układanek czekam. Więc mam tam tydzień, 2 tygodnie, żeby jakieś tam perełki poruszać. Więc co? Więc do dzieła. Kiedyś, a nawet nie pamiętam, czy to było w tym miesiącu, w tamtym, znalazłem po prostu taki, jakby to powiedzieć, wysyp biżuterii na złomie. Ja to wszystko w sumie pozbierałem i tak z wami na szybko, na szybko, na szybko, naprawdę na szybko odkryłem, że gdzieś tu był jakiś, nawet nie wiem, czy to nie to, nawet nie pamiętam, jakiś srebrny łańcuszek. Wiem, że tam ktoś pisał w komentarzach, żeby sprawdzić tą Matkę Boską. Ja wiedziałem, że to sprawdzę, no ale wiecie, wszystko to u mnie ostatnio było, no jeśli mam być szczery, to tak no, bardzo opóźnione. Bardzo, bardzo, dlatego nie kręciłem też tych odcinków z perełek, nie sprawdzałem tego wszystkiego, to po prostu leżało. No tam wiem, że ktoś pytał w komentarzach, nawet nie pamiętam już kto, kiedy ja to wreszcie będę wszystko testował i czemu nie testowałem. No bo jest często tak, że jadę na złom, szukam czegoś, robię podsumowanie na bieżąco, na gorąco, odkładam na bok i muszę się zajmować innymi rzeczami, innymi obowiązkami, dlatego to u mnie tak wygląda. No ale dobra, tyle krótkiego monologu. Co dzisiaj, co dzisiaj, co dzisiaj? No byłem sobie, nie pamiętam za ile. A taką wiecie, może nie jest to najtańszy Chińczyk, ale też nie jest to jakaś profiwaga. Zobaczymy, jak ono z dokładnością. 1,5 grama, 1,5 grama, 1,5 grama. Z boku damy 1,5 grama. O, tu jest 1,6 grama. No ale powiedzmy, że pokazuje coś koło 1,5 grama. Teraz tak. Przypomnę, ja tu namaniłem różną biżuterię. Jakieś pierdoły, na pewno nie srebrne. To jest jakaś broszka, to też raczej nie będzie srebrne. Aha, jeszcze sobie muszę magnes przynieść, żeby to posprawdzać. Liczę, że liczę. No na pewno już odkryliśmy, że tutaj jest srebrny łańcuszek, więc ja to wszystko muszę teraz sam rozplątać. O, to mi na srebro jeszcze wygląda. Tak na szybko. No ale to by było ciężkie, więc powinno mieć jakąś... Zaraz jeszcze sobie magnesik przyniosę generalnie, bo bez magnesu nie da się żyć. Czy to będzie srebro? Chyba nie.
Chyba raczej nie. Z daleka to wyglądało jak srebro, tutaj nie. No, po prostu wiecie, porozdzielam to sobie. Tam jeszcze na samym dnie gdzieś wrzuciłem te, w cudzysłowie, albo i nie w cudzysłowie, o tu są te złote kolczyki. Więc zobaczymy, jaka to jest, ile to waży. Chociaż podejrzewam, że to może być i RDF-ka. No ale zobaczymy, także wiecie co. Ja nie nudzę, ja sobie porozdzielam na karteczki, będę ważył z wami. No i jeszcze kiedyś muszę zobaczyć tego Sony Cybershot, Cybershot. Chyba jeszcze był z kartą, tak dobrze pamiętam? O, no, z kartą i baterią, także no spoko. No, więc ja rozdzielam, bierzemy wagę, karteczkę, <laughs> włączam kamerę i ważymy do dzieła. No i dobra, porozdzielałem to, starałem się dobrze porozdzielać. W sumie nie wiem ile, 20 minut rozdzielałem, także i dużo i mało. <laughs> Z mojego lenistwa wykorzystałem Gdynię do pomocy przy identyfikacji. O, Gdynia ma magnes z tyłu, także Gdynia nam dzisiaj pomogła, bardzo ładnie. No i teraz tak, może zacznijmy od tych takich, o, takich różności. No to to są różności. Nie mówię, że złe czy dobre. No klucze to wiadomo, że na złom. Medal tak samo, ale to się już przyda. To był chyba jakiś, tak, to był chyba jeszcze trójniczek. O, nawet nie trójniczek, tylko zawór. Także dość spoko. Takie pierdołki, ale coś się może wykorzysta. Tu jest to takie, ta biżuteria taka, taka nijaka. Nie powiem, że niektóre rzeczy były brzydkie czy ładne, bo to jest kwestia gustu. Po prostu taka nijaka, co prawdopodobnie, no starałem się to może nie jakoś bardzo dokładnie, ale przeglądać wszystko i raczej tutaj nie ma żadnego srebra ani złota. Tutaj druga część, można powiedzieć, orzełkiem. No i teraz wracając do ciekawostek, no jeszcze aparatu nie sprawdzałem, no to muszę sobie sam sprawdzić na spokojnie, no bo tam jest karta, więc mogą być jakieś zdjęcia. Albo nie mogą, albo nie muszą, zobaczymy. O, z tych pierdółek to tam jeszcze był fajny karabinczyk. Także widzicie, nawet i karabinczyk sprzeda. Temat Matki Boskiej. Niektórzy pisali, żeby zobaczyć, bo też wygląda na srebro. No szukałem tutaj, nie ma tutaj żadnej cechy, nie jest to srebro. Nasza Gdynia, o sorry, nasza Gdynia nie łapie Matki Bożej. No i tak coś mnie potknęło, żeby tutaj delikatnie skubnąć. O, widzicie tutaj. I to jest chyba ołów, bo to jest dość ciężkie. W sumie możemy to zważyć. 0, 0. O, 72 gramy. Naprawdę, no jest to ciężkie i chyba z ołowiu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc temat Matki Boskiej mamy zamknięty, temat zamknięty, tego wszystkiego. Teraz przejdźmy do rzeczy. Prawie srebro. To wydawało mi się, że to są srebrne łańcuszki. A na jednym tutaj, muszę zobaczyć gdzie.
Gdzieś chyba tutaj. O. Tutaj pisało coś jakby... Czekajcie, inox? Będzie mi ręka drżała pewnie. O, teraz widzicie inox, więc to chyba co? Nierdzewka? Mi się to kojarzy autentycznie ze srebrem, no ale żadnych cech nie ma, więc cholera wiem. Tak samo z tym, też nie jestem pewny. No i tutaj te kolczyki, zawieszki czy coś takiego, no też wygląda to jak na srebro. Taka patynka, czy jak to się nazywa, też jest. Ale puncji żadnych nie ma. Oczywiście magnes tego nie łapie, żebyście wiedzieli, bo to sprawdziłem. Także cholera wie. Przejdźmy teraz do, może najpierw do srebra. No srebra jest tyle. Zawieszka taka duża, tutaj jakaś zapinka, taki gruby łańcuch, naprawdę gruby. Ze 3 mm będzie miał, no będzie miał nawet może 3,5. Jakiś tam drobniejszy, taki cieniutki, także tego srebra jest trochę. Wrzucimy sobie to wszystko komisyjnie na wagę. 12. Ile mamy? 12,7 grama srebra. Tutaj na dole będziecie mieć podliczone po ile srebro teraz chodzi. Już fajnie. No prawie srebra to nie będziemy sprawdzać. Pokażemy, wrócimy jeszcze, bo kiedyś znalazłem te kolczyki i teraz patrzcie. Jeden kolczyk waży 0,7, drugi był chyba trochę cięższy. 1,4, nie, po 0,7. 0,7 grama. I może dlatego, kurczę, nie ma na tym znaków, bo może po prostu dopiero od jakiejś masy się dopiero daje punkcję. Nie wiem, dalej nie wiem, czy to jest złoto, czy nie złoto. Cholera wiem. Ale to było znalezione kiedyś, dzisiaj to chciałem zważyć przy was. Jak jesteśmy jeszcze od razu przy temacie złoto, nie złoto, może złoto. To znalazłem coś takiego. Takie dwie twarze, można powiedzieć. Tak to raczej wygląda. I tutaj tak samo. Też tu nie ma żadnych puncji. Magnes też nie chce się tym bawić. No i to waży 0,9 grama. Także też cholera wie, czy to może złoto, czy nie złoto, czy może złoto. Nie wiem, ciężko powiedzieć. To na pewno srebro, to nie wiem, to raczej nie. Zresztą też pewnie coś pomożecie. No i teraz jeszcze kwestia śmiesznych rzeczy. Znalazłem trzy te, Boże, dwa te kamyki czerwone, rubiny chyba to się nazywa. Jeden taki prawie diament i jeden taki kolczyk. Wygląda to jak coś jakby było złote. Czekajcie, o. Coś jakby było złote. Magnes oczywiście tego nie łapie. No i patrzcie, jak ten kamień ładnie wygląda. Nie wiem, tylko ciężko to dać. O, teraz.
Ciężko to coś wyczaić. No nie znam się na tych kamieniach, ale ten jest naprawdę, naprawdę ładny. Szkoda tylko, że jeden kolczyk, no ale co poradzić. I ile to waży? Tak przy okazji? Nic. To waży nic. <laughs> Także spoko. No i cóż, no widzicie, kurczę, wydałem tam chyba, nie wiem, 12 zł czy coś takiego. Srebra było 12,7 grama. To nie wiadomo, więc tylko liczymy to srebrne rzeczy. To też nie wiadomo, no złota, tego złota, no to będę musiał kiedyś się wybrać do jakiegoś skupu. Jeszcze aparat w komplecie, także no cóż. Trzeba wierzyć, o sorry, trzeba wierzyć, trzeba szukać, no a nuż się trafi, nie? Także wpadła biżuteria srebrna na złomie? Wpadła, także spoko. Złotówka, czekajcie, ja zapłaciłem tam 12 zł, no to złotówka za gram, także fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie. Cóż, taki odcinek, może wrócimy do tych perełek, może nie, zobaczymy. Lecę dalej. Trzymajcie się, chociaż jest bardzo ciepły dzień, bardzo ładnie, 20 stopni, także do zobaczenia. A, może jutro, może nie, czas pokaże. Trzymajcie się, cześć.